Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam zimowy pociąg, który był gratisem do zakupów na lego kropka com i w LEGO Storach z okazji weekendu Insiders i Black Friday. Zestaw składa się z dwustu dziewięćdziesięciu czterech elementów i można go było zdobyć za kwotę, pff, żebym ja pamiętał, chyba około ośmiuset złotych, siedmiuset? Chyba siedmiuset, bo za nieco ponad tysiąc mogliśmy zgarnąć gramofon. No i pociąg wygląda w ten sposób. Mamy tutaj lokomotywę oraz dwa wagony i muszę powiedzieć, że wygląda to naprawdę spoko. Nie jest to skala minifigurkowa, bo mieliśmy już kiedyś takie zestawy świąteczne, gdzie mieliśmy taki, wiecie, zminiaturyzowany pociąg, który mógłby jeździć jako atrakcja turystyczna po jakimś mieście. No i był tam naturalnie jakiś maszynista, były figurki, które sobie gdzieś tam obok chodziły, a tutaj po prostu jest ładna, klimatyczna, niewielka lokomotywa ciągnąca wagony z prezentami. No i co istotne, jest też para, która tak normalnie to jest chmurką w Monkie Kid, a tutaj po prostu jest takim buszkiem, który wydobywa się z komina. To jest komin? Lokomotywy mają komin? No nie wiem, trzydzieści centymetrów i cztery milimetry długości. To jeszcze taka istotna informacja na temat wymiarów. Ja idę otwierać pudełko. Naprawdę przeuroczo wygląda ten pociąg i od razu na pudełku macie informację, że model nie jest kompatybilny z legowymi torami. No bo jest po prostu maleńki, to jest mniej więcej taki klimat jak ten szybki pociąg pasażerski, który kiedyś pojawił się w serii LEGO Creator. Ale ten jest zestawem dostępnym tylko jako gratis, właściwie już niedostępnym, bo był dostępny, no ale możecie go sobie ewentualnie gdzieś tam na rynku wtórnym zdobyć. trzydzieści i cztery dziesiąte centymetra długości. Mamy oczywiście lokomotywę, mamy dwa wagony, no i tutaj jeszcze, jak możecie zobaczyć, kilka prezentów wraz z choinką zostało już wypakowane poza pociąg, a ja w takim razie nacinam plomby, no i spodziewam się w końcu zagiętej instrukcji, bo dawno tego nie było. A jak to w gratisach się utarło, najczęściej tak bywa. O, i mnie też ten zestaw pod tym kątem nie zawiódł. Instrukcje są dwie, ta nieco grubsza, pewnie tu będziemy składać lokomotywę, a dwójka pewnie będzie dopasowana do wagonów. Worki są trzy. Ja w takim razie idę budować i zaraz do Was wrócę. Ten pociąg to zdecydowanie jeden z najciekawszych gratisów z okazji świąt, niekoniecznie Bożego Narodzenia w ostatnich latach. Naprawdę wygląda uroczo. Możecie go sobie postawić pod choinką, na parapecie, nad kominkiem, gdziekolwiek, gdzie chcecie zadbać o świąteczną atmosferę, on sprawdzi się naprawdę wybornie.
Jak już mówiłem wcześniej, mamy tutaj trzy elementy, czyli lokomotywę i dwa wagony. Zacznę od lokomotywy. Ta wygląda naprawdę fantastycznie. Jest pięknie zbudowana. Mamy też takie obłoczki pary wydostające się z komina i o tym też mówiłem wcześniej, jest to element doskonale znany z serii LEGO Monkie Kid. Oczywiście koła się kręcą, lokomotywa jeździ i zadbano tutaj nawet o takie detale jak wskaźniki, na których można sprawdzić choćby temperaturę i to jest bardzo urocze, bo pociąg mimo tego, że jest niewielki, to naprawdę jest pełen drobnych smaczków. Piekielnie mi się to podoba. No i chciałbym, żeby LEGO kiedyś zrobiło na przykład taki miniaturowy ekspres do Hogwartu. Skoro pomniejszono Hogwart, pomniejszono Pokątną, to można i pomniejszyć peron dziewięć i trzy czwarte albo choćby stację w Hogsmeade. A jeśli chodzi o wagony, no to tutaj znajdziecie obracającą się choinkę, tutaj znajdziecie górę prezentów, one co prawda nie są z zawartością, to jest tylko taka atrapa, to są po prostu takie zaślepione briki dwa na dwa, no ale można myśleć, że naprawdę znajduje się tutaj cała masa wymarzonych giftów, które trafią do dzieciaków czekających na Mikołaja. Niby taki niepozorny, a naprawdę uważam, że jest to jeden z najciekawszych świątecznych gratisów w ostatnich latach. No bo mieliśmy całkiem niedawno te gratisy, gdzie pojawiały się elfy, te drogowskazy pokazujące nam, gdzie jest biegun północny, ale ja tam nie czułem jakiegoś mocnego klimatu świątecznego, a tutaj od razu czuję klimat świąt, czuję zapach goździków, pomarańczy, no i trochę też spalin, które pewnie wydobywają się z tego komina lokomotywy, ale serio, konstrukcyjnie bardzo mi się to podoba, no i nie ukrywam, że takie gratisy to aż chce się zbierać. Dla nich chce się robić zakupy na lego kropka com czy w Lego Store'ach, no i wyszukiwać, co jest ekskluzywem, bo wiadomo, że nie ma sensu przepłacać za zestawy, które są dostępne w szerokiej dystrybucji. Dawajcie znać, u kogo zaparkował ten pociąg na świątecznej stacji w domach, a ja powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!